Witam w Strefie jedenaście. Zło, które nas dotyka, jest najstraszliwsze wtedy, gdy doprowadza nas do stanu, w którym nie potrafimy się już przed nim bronić. Choć wcześniej mobilizowaliśmy wszelkie siły, aby mu się przeciwstawić, w końcu znajdujemy się w punkcie, w którym jest już tylko rezygnacja i załamanie. Próbując znaleźć przyczyny zaistniałej sytuacji, poszukujemy rozwiązań racjonalnych, aż niekiedy ulegamy własnej bezsilności, nie zdając sobie sprawy, że rozwiązanie wcale racjonalne być nie musi.
Mieszkańcy Knyszyna stoją twarzą w twarz z nadprzyrodzoną mocą.
Włosy mi dęba stawały. Przysięgam.
Czują w domu nieuświadomioną obecność czegoś, czego nie są w stanie racjonalnie wytłumaczyć.
Czułem, jak na tym fotelu siedzicie teraz ja. Tu, na tym fotelu.
Zagrożone jest ich życie.
Uciekaj nawet na dwór, aby tylko nie bądź w tym domu gdziekolwiek.
Czego tak naprawdę są świadkami?
Obraz tych ludzi był taki rzeczywiście, jakby można powiedzieć, rzecz biorąc, śmierć zobaczyli.
Czy ceremonia oczyszczenia przeprowadzona przez holenderską egzorcystkę okaże się skuteczna?
Te dusze to ludzie, którzy kiedyś umarli, ale oni nie wiedzą, że ich tutaj już nie ma.
O tym już za chwilę w Strefie jedenaście.
Dotąd rodzina Frankowskich nie wyróżniała się niczym spośród mieszkańców swojego miasteczka. Wiedli spokojny, ustabilizowany tryb życia. Ich nowo zakupiony dom miał być dla nich oazą spokoju. Już wkrótce stał się ich przekleństwem. Gdy dokumentaliści Strefy jedenaście dotarli do Knyszyna, zastali tam przerażonych ludzi. Strach nie pozwalał im zebrać myśli, spokojnie opowiedzieć o tym, co zaszło. Ci ludzie w panice opuścili swoje domostwo. Z lęku o życie własne i swoich dzieci. Z lęku przed nieznanym, z lęku przed złem.
Państwo Frankowscy wprowadzili się czternaście lat temu do starego popegeerowskiego domu w Knyszynie. Wcześniej prowadzili spokojny tryb życia. Jednak już kilka dni po przeprowadzce mieli odczucie, że coś dziwnego dzieje się w tym domu.
I były po prostu no, jakieś tam puknięcie, jakaś, wydawało się, że po prostu pokrywka spadła, ja wstałam, ale ona na, leżała na swoim miejscu. Nie było, były po prostu jakieś takie odgłosy, no, trzaskanie właśnie drzwiczkami, czy, czy no, pukanie do drzwi.
Na różne sposoby starali się wytłumaczyć sobie te zjawiska. Myśleli, że to wynik pękających starych ścian, problemy z kanalizacją. Nie przeszkadzało im to jednak zbytnio w normalnym życiu. Tak naprawdę po jakimś czasie tylko relacje osób, które u nich przebywały, nasuwały im myśl, że dzieje się tu jednak coś naprawdę dziwnego.
Każdy jeden słyszał. Każdy jeden słyszał, że szuranie, przykładowo talerzyk został na, czy tam talerz po jakimś jedzeniu na stole, to w nocy było słychać jak normalnie jakby ktoś jadł ten odgłos tej łyżeczki, z tej łyżki o talerz.
Z biegiem czasu pan Frankowski zauważył, że niezrozumiałe dźwięki, zaskakujące sytuacje mają miejsce coraz częściej. Prawdziwy dramat zaczął się jednak następnego dnia po Wszystkich Świętych.
No i później się zaczynało z roku na rok coraz bardziej nasilać. Tak się nasilało, nasilało, aż po tych zaduszkach się tak nasiliło, że już niesamowicie. To było straszne przeżycie, straszne.
Nieprawdopodobne zdarzenia wstrząsnęły także sąsiadami rodziny Frankowskich.
Włosy mi dęba stawały. Przysięgam. Czułam, jak mi podnosi się. Ja u siebie w domu, gdybym coś takiego usłyszała, to ja bym wolała w chlebie spać, jak w mieszkaniu. Przysięgam, nie, nigdy.
Rodzina Frankowskich żyła w ciągłym strachu. Każdy kolejny dzień stawał się koszmarem. Postanowili wreszcie opuścić dom. Pomogła im najbliższa rodzina. Szczególne przerażenie wywoływał widok pani Doroty.
Ten wtorek to po prostu tak było tragicznie, jak ją przywieźli synowie, to ja myślałam, że to jest w ogóle trup, nie, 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 nie człowiek.
Według prasłowiańskich wierzeń dusza ludzka po śmierci opuszcza ciało i przebywa dalej w jego pobliżu, utrzymując kontakt z żyjącymi. Mogła im pomagać, chronić ich, mogła im także szkodzić. Aby zapewnić jej wieczny spokój, oddawano jej cześć. Celebrowano rytuał w okresie, gdy, jak wierzono, dusze zmarłych znajdują bezpośrednią drogę do świata żywych. W okresie, który później przyjęło chrześcijaństwo. Zaduszki bowiem to dzień poświęcony pamięci zmarłych, a wywodzi się właśnie z prastarych słowiańskich uroczystości.
W dniu zaduszek rodzina Frankowskich kilkakrotnie usłyszała hałasy wydobywające się z piwnicy. Za każdym razem, gdy zbiegali, napotykali na porozbijane słoiki.
Ja lecę, lecę pierwsza, a już kupa tutaj słoików w tym miejscu znowu była. Normalnie porozwalanych, potłuczonych.
Niestety nie udało im się złapać nikogo, kto mógłby być sprawcą tych zdarzeń. Następnego dnia sytuacja znów się powtórzyła. Najmłodszy syn postanowił sam rozwiązać zagadkę.
Stałem tam koło drzwi, pilnowałem, czy ktoś wchodzi, czy nie wchodzi. I po jakimś czasie, może to było pięć minut czy dwie minuty, słyszałem, ktoś normalnie taki głośny pisk odkręca słoiki i tak z całej siły rzuca.
Mariusz bardzo się przestraszył. Zaczął krzyczeć. Po chwili do piwnicy wbiegła jego matka. Wszystko wskazywało na to, że oprócz nich nikogo w piwnicy nie było. Jednak po chwili wydarzyła się rzecz, która wprawiła ich w kompletne osłupienie.
I jak ja już wchodziłam, to już taki jeden mały słoiczek po prostu już był, upadał.
Słoik normalnie tak, do góry leci, obkręca się, tak potrząsuje i tak odkręca i wszystko leci na dół.
Przestraszeni uciekli do mieszkania. Po południu wrócił z pracy pan Frankowski. Wraz z synami zszedł do piwnicy. Wydaje się, że to, co zobaczył, zmieniło jego dotychczasowe, sceptyczne podejście do zdarzeń, o których opowiadała mu żona.
Na własnych oczach widziałem normalnie, jak z półki gdzieś jakieś dziesięć centymetrów dobre było, słoiki stały od krawędzi półki. Normalnie patrzyłem, ten słoik się przesuwał, przesuwał i spadł.
Opowieść męża jeszcze bardziej przestraszyła panią Dorotę. Przerażeni ludzie postanowili szukać pomocy u najbliższych.
Nie wiedziałam, no co, co się w ogóle dzieje. I tak mówię, mówię, zadzwonię do mamy, mówię, poradzę się, co robić. Mówię, no, no to jest nie sposób, żeby tak, no takie coś mnie spotkało. Nie i tego mojego syna, żeby no, na własne oczy takie coś zobaczyć. No i, no i mama mówi, no co ja mówię, dzieciaku, no mówi, najlepiej by było właśnie księdza się poradzić, wezwać, mówi, może wyświęcenie zrobić.
Rodzina Frankowskich posłuchała rady babci. Pani Dorota chciała posprzątać przed przyjazdem księdza i wtedy wydarzyło się coś niezwykłego.
I tam kilka naczyń, kilka szklanek, może tam ze dwie, ze trzy umyłam i, i czuję normalnie, jak mnie ktoś po prostu za ręce chwyta. A ja po prostu takie, taka siła, jakby mnie coś przyciągało, że ja po prostu oderwać się nie mogłam.
Zaczęła mi krzyczeć. Ja podeszłem z tyłu, tak jak teraz mam ręce z tyłu, w ten sposób wziąłem i jak odrywałem, to czułem, że coś ją tam trzyma. I z całej siły, żebym oderwał żonę, nie?
Czułam się już po prostu bezsilna. Miałam taki ciężki oddech i takie po prostu takie jakieś ciężkie powietrze i czułam po prostu na sobie, że coś, coś no we mnie po prostu jakby było.
Po tym, co się stało, nie zwlekali już ani chwili. Janusz Frankowski natychmiast udał się na plebanię. Ksiądz wikary został zaskoczony opowieścią o tym zdarzeniu, jednak wraz z proboszczem stwierdzili, że rodzina Frankowskich jest wiarygodna. Postanowili udać się do ich domu.
I oni przyjechali wieczorem, powiedzieli, że takie sytuacje są i proszą o to, żeby przyjechać, pomodlić się, poświęcić mieszkanie i wkrótce nam powiedzieli, że jest, straszy i że tam się żyć nie da w tej chwili.
Szczególnie w małych społecznościach największym autorytetem jest Kościół. Tam zwykle poszukujemy pomocy w sytuacjach, które nas przerastają, kiedy nie możemy znaleźć pomocy gdzie indziej, kiedy nikt z naszych bliskich nie może nam jej udzielić.
Widok osób oczekujących na duchownych oraz ich opowieści zupełnie zaskoczyły księży. Szczególne wrażenie zrobił na nich najmłodszy syn państwa Frankowskich.
Właściwie cały czas prawie płakał, miał oczy wielkie, przestraszone i mówił, że jest coś ciągle, co czuje. I pytaliśmy się, jak to, jak to on doświadczył. To było coś takiego, aby chcieć przejść przez bardzo gęste powietrze, które nie pozwala nic człowiekowi robić, nic zrobić, nawet się wyrwać.
Ksiądz uznał, że osoby mieszkające w tym domu są narażone na działanie sił nadprzyrodzonych.
Zostały dotknięte tą obecnością czegoś, jak to zostało później nazwane, yy, tym złym płaszczyzną działania ducha. Ale obraz tych ludzi był taki rzeczywiście, jakby można powiedzieć, rzecz biorąc, śmierć zobaczyli.
Księża uznali, że najlepszym wyjściem będzie modlitwa za duszę potrzebującą spokoju.
Żeśmy się pomodlili, poświęcili mieszkanie, żeśmy też powiedzieli, żeby przede wszystkim przyjść na Eucharystię, żeby pójść do spowiedzi.
Rodzina Frankowskich nie posłuchała rady księdza i nie poszła do kościoła. Sądzili, że modlitwa odprawiona w ich domu powinna uspokoić siłę, z którą mają do czynienia.
Ksiądz po prostu powiedział, że nie daje takiej pewności, że to może być poprawa, bo nie wiadomo, co było czynione, nie? Czy tam, czy jakieś po prostu, czy wywoływanie duchów było, czy, czy tam coś takiego, no, no nie wiadomo, co tam jest.
Pełni obaw czuwali do późna w nocy. W końcu zmęczenie zwyciężyło. Usnęli.
Spaliśmy tej nocy, cała czwórka w małym pokoiku u dzieci, bo ja się bałam po prostu spać w dużym pokoju.
Pani Dorota budziła się w czasie nocy wielokrotnie. Jej niepokój nabrał realnych kształtów nad ranem. Kiedy po raz kolejny przebudziła się, nagle usłyszała odgłosy przypominające rozpalanie ognia i dźwięk gwiżdżącego czajnika. Zdenerwowana i pełna obaw poszła do kuchni.
Wstałam, patrzę do pieca, a tam ciemno, w ogóle ogień był nierozpalony. Czajnik był na gazówce, stał, a, a odgłos po prostu wychodził z tego pieca kaflowego. Właśnie tak jakby tam ten czajnik stał i gwizdał z tamtej strony, tak.
Także pan Janusz, kiedy się przebudził, nagle poczuł jakąś dziwną, nieuświadomioną obecność czegoś lub kogoś.
Czułem, czułem, jak na tym fotelu siedzi teraz ja. Tu, na tym fotelu. Nie poszedł do kuchni. Nic, tylko tu siedział, czeka, aż ja pójdę.
Pan Frankowski mimo złych przeczuć postanowił wraz z rodziną pozostać w mieszkaniu. Dwie godziny później musiał wyjść do pracy. Przestraszona matka wraz z młodszym synem bała się spędzić cały dzień w mieszkaniu. Przeczucie ich nie myliło.
Poczułam taki, taki chłód, takie, takie jakby coś na mnie nachodziło.
Nie wiem, jak to określić, po prostu takie jakby coś weszło we mnie.
Ale tak jak ktoś moją tak podniósł i taki tak straszny ryk, takie zwierzęcie jakiegoś by to wydało.
Wtedy rozpętało się prawdziwe piekło.
Tak się odwracam i tylko widzimy, jak te sztućce po prostu to z taką siłą tak wyrzuciło.
Wybiło prosto, te sztuce wybiły prosto, to spadło i wyrzuciło w tamtą stronę.
Takie koła robiły i po prostu wszystko się rozsypało, tam było. Pierwszy raz to było pod ławą, tam wszystko się znalazło. Nie to, że tutaj gdzieś przy brzegu czy na środku.
W tym momencie pani Dorota myślała już tylko o ratowaniu syna. Jedynym wyjściem była ucieczka z domu.
Uciekaj nawet na dwór, aby tylko nie bądź w tym domu gdziekolwiek.
Sama chwyciła ubranie i zaczęła biec. Aby wydostać się na zewnątrz, musiała przejść przez kuchnię. Jednak to właśnie tam skoncentrowało się działanie nieznanej siły.
Ten garnek leciał w moją stronę, że no po prostu jakbym się nie odsunęła, to bodajże bym chyba dostała. Nie wiem, już nie oglądałam się, tylko wiem jak. Tylko takie, taka, tak, to tak było szybko, no, w sekundy, jak to tak przemieszczało się z taką siłą.
Co powoduje, że zło się uaktywnia? Dlaczego wybiera te, a nie inne osoby? Ten, a nie inny dom? Co sprawia, że dotąd spokojnie żyjący ludzie zaczynają się obawiać o swoje zdrowie, że we własnym mieszkaniu przestają czuć się bezpiecznie, zagrożeni przez nieznaną wrogą siłę? Siłę, która z łatwością jest w stanie pokonać wolę pojedynczego człowieka, a nawet zagrozić jego życiu. Aby pomóc rodzinie Frankowskich, skontaktowałem się z holenderską, holenderską egzorcystką Daisy Rotnar. Sprawa była na tyle poważna, że zająłem się nią osobiście.
To jest stary przedwojenny dom, który był zbudowany dla pracowników gospodarstwa przez wielkie rolne przedsiębiorstwo. Tam mieszka kilka rodzin. Ostatnio stali się oni świadkami nawiedzenia.
Przedstawiona sprawa wydała się Daisy Rotnar niezwykła. W swoim bogatym doświadczeniu nigdy dotąd nie spotkała się z tak skomplikowanym przypadkiem.
Szanse, że dom będzie oczyszczony, że ta dusza odejdzie, są bardzo duże, ponieważ ona chce się wydostać do światła, tylko sama nie potrafi tego dokonać.
Daisy Rotnar przygotowała odpowiednie przedmioty, za pomocą których rozpoczęła proces oczyszczania domu. Już podczas powitania z rodziną egzorcystka wyczuła obecność obcej istoty.
First thing I sensed when I came in the house was like um, it was a male spirit.
Pierwszą rzeczą, jaką wyczułam wchodząc do tego domu, było to, że jest to zagubiona dusza. Zobaczymy, co się wydarzy, bo za każdym razem to zdarzenie przebiega inaczej.
That's what I felt. And
Rodzina Frankowskich podświadomie czuła, że obecność egzorcystki może być dla nich szansą na powrót do normalnego życia.
Mam bardzo ogromną nadzieję i bardzo proszę tą panią naprawdę o pomoc.
Ceremonia rozpoczęła się od rozstawienia specjalnych, używanych przez Daisy Rotnar w podobnych wypadkach rekwizytów.
uh, I will light, I, I will put some lights there, lights which I prepared who are, who are peace candles.
Po wejściu do domu, zaznajomieniu się z całą sytuacją, zaczęłam swoją ceremonię od postawienia tam statuetki Jezusa i Maryi, ponieważ one ułatwiają kontakt z drugą stroną.
And uh, I will do uh, touch, touch several objects there, because the spirits always have the, like the urge to go into photos, statues.
Położyłam świeczki przywiezione specjalnie na tę okazję i dotykałam przedmiotów, które przygotowałam, ponieważ dusza zawsze ma chęć, aby iść w stronę zdjęć, statuetek.
Egzorcystka postanowiła zacząć oczyszczanie domu od piwnicy, miejsca, gdzie się to wszystko zaczęło. Ze świeczek Daisy Rotnar ułożyła znak pokoju. Ze specjalnych minerałów zmieszanych z tytoniem sporządziła kadzidło.
Składam ten tytoń, a rytuał ten jest tajemnym systemem komunikacji z duchami, ze wszystkimi osobami, które odeszły.
I'm offering this through me to all the people, not all the people here only.
Egzorcystka jest przekonana, że w piwnicy znajduje się kilka dusz, które pragną pokoju i nie wiedzą, jak opuścić nasz wymiar.
Robię znaki, które mam z tyłu na swoim płaszczu oraz na tej plakietce, a które są pradawnym symbolem pokoju.
I make with the smoke the same sign I'm wearing the back of, of my, of my robe.
Odnoszą się one do wszystkich kontaktów, jakie panują na ziemi, między minerałami, kamieniami, zwierzętami, roślinami.
It's the sign like we have here. It, it means to all my relations.
Niech ludzie żyją razem w pokoju i mamy pokój na ziemi.
That means when um, the minerals, so the stones, um,
I dlatego czynię ten znak, ponieważ ta dusza potrzebuje także pokoju z samą sobą.
Według Daisy Rotnar jedna dusza nawiedziła ciało pani Doroty, ponieważ jest ona najbardziej wrażliwą osobą spośród wszystkich domowników.
I'm just touching all the parts the lady has made.
Dotykam wszystkich tych przedmiotów, z którymi ta pani miała kontakt, ponieważ tutaj zostawiła swoją energię.
Vanuit het punt van licht in het denken van God stromen licht in het denken van mens.
Egzorcystka odmówiła także prastarą holenderską modlitwę.
Op aarde.
Modlitwa ta to prośba o łaskę i pokój dla zagubionych dusz.
Vanuit het punt van liefde in het hart van God stromen liefde in de harten van mensen.
Czy mamy do czynienia z przypadkiem opętania? Egzorcystka już po wstępnej ocenie sytuacji, jaką zastała, doszła do wniosku, że szczególnie zagrożona jest jedna z domowniczek. Czy oczyszczające rytuały mogą jej pomóc?
Czy przeprowadzone przez Daisy Rotnar egzorcyzmy okażą się skuteczne?
Spirits are people.
Te dusze to ludzie, którzy kiedyś umarli.
Co stanie się w trakcie ceremonii? O tym już za chwilę w Strefie jedenaście.
Witam ponownie w strefie jedenaście. Od zeszłorocznych zaduszek rodzina Frankowskich żyje w ciągłym strachu. Zjawiska, których byli świadkami, spowodowały, że musieli opuścić swój dom. Próbowali poradzić sobie z tą sytuacją sami. Nie zastosowali się nawet do zaleceń księdza, który przyszedł im z pomocą. Czy rytuały oczyszczenia odprawione przez egzorcystkę pomogą tej rodzinie odzyskać spokój?
Daisy Rotnar twierdzi, że posiada umiejętności bioenergoterapeutyczne. To za ich pomocą postanowiła uwolnić Dorotę Frankowską od duszy, która zawładnęła jej ciałem.
It is the healing energy I'm giving to you, and it's because you are holding my crystal skull.
Przekazuję pani uzdrawiającą energię. Przyjmuje ją pani za pomocą kryształowej czaszki, którą trzyma pani w dłoniach.
Czuję tak, jakbym miała ogień w środku.
Yeah.
Tak, to wychodzi z pani.
Zachowanie pani Doroty było niezwykle przejmujące. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu egzorcystki była ona w stanie kontrolować cały przebieg zabiegu.
Czułam gorący żar w sobie, a później takie po prostu jakby mnie coś, yy, znaczy jakby ze mnie coś po prostu wychodziło.
Po tym traumatycznym przeżyciu pani Dorota długo nie mogła dojść do siebie. Egzorcystka wytłumaczyła jej, w jaki sposób pomogła zagubionej duszy i zapewniła przerażoną kobietę, że podobne zdarzenia nie będą już miały miejsca.
The soul didn't want to go, so I went because it was, it was, she was afraid of the light.
Dusza nie chciała odejść, ponieważ obawiała się przejścia do światła, a ja po prostu ściągnęłam to światło blisko niej i ona się wydostała.
And I just asked the light to come down.
Jej już tutaj nie ma.
They are, they're not welcome here because they have to move on to the light.
Duchy odeszły, poszły do światła.
Rodzina oczekiwała jednak wytłumaczenia, dlaczego dotychczas przebywające w ich mieszkaniu dusze nie odeszły do swojego wymiaru od razu, po śmierci.
Those spirits are people who died, passed over, who they died.
Te dusze to ludzie, którzy kiedyś umarli, ale oni nie wiedzą, że ich tutaj już nie ma. Ja im to wyjaśniłam i ich już tutaj nie ma, ponieważ odeszli na drugą stronę, poszli do światła.
Widząc, że pani Dorota nadal nie może dojść do siebie, Daisy wytłumaczyła jej także, dlaczego akurat ona padła ofiarą tych złych mocy. Dała jej też kilka rad, jak unikać takich sytuacji.
Pani jest bardzo wrażliwa i pani przyciąga te duchy, ale mi udało się zamknąć pani aurę i proszę się już nie bać, ponieważ kiedy się pani boi, to je zachęca i przyciąga.
She is very sensitive, so she attracts. But I have closed her energy. So don't be afraid, because when you are afraid, you, you are a strong lady.
Jest pani silną kobietą i może sobie z tym poradzić. Musi pani wierzyć w siebie.
You can do it.
Jak podają nieoficjalne statystyki, od lat siedemdziesiątych liczba opętań na całym świecie rośnie. Czy to, co przeżywają ludzie w ten sposób doświadczeni, można traktować w kategoriach obiektywnych? Czy jest to tylko ich subiektywne odczucie? Tego nie wiemy. Na pewno dla nich samych jest to jak najbardziej realne. Odczuwają namacalnie dotyk zła, przed którym sami nie potrafią się obronić. W czasie naszego pobytu w domu państwa Frankowskich nie działo się nic niezwykłego. Czy możemy jednak powiedzieć, że przedstawiona dziś historia nie ma wymiaru nadnaturalnego? Widzieliśmy przecież autentyczne przerażenie i ból tych osób, bowiem to, co przeżyli, wstrząsnęło ich świadomością i zmieniło na zawsze ich życie.